Witam w czwartej części naszego cyklu o ekonomii, właściwie to ekonomii alternatywnej, bo nie funkcjonującej jeszcze. Mam nadzieję, że jeszcze, ale kiedyś będzie funkcjonowała. No i dalej kontynuuję rozmowę z gościem moim, Krzysztof Lewandowski.
Dzień dobry.
No, przedstawię też po raz kolejny publicysta, tłumacz, wydawca i specjalista od ekonomii alternatywnej i on nam wyjaśnia, na czym rzecz polega. Dzisiaj porozmawiamy o kryptowalutach, o aspekcie właśnie ekonomicznym kryptowalut. Na czym to, Krzysztofie, polega i, i jakie są tutaj haczyki?
No właśnie, więc temat jest młody, ale bardzo już popularny. dziesięć lat mniej więcej ma. I no można by powiedzieć, że to jest też dynamicznie rozwijający się rynek już, można powiedzieć, to rynek kryptowalut. Pierwsza waluta bitcoin no, doczekała się już następców, tyś, tysięcy następców już dzisiaj można powiedzieć. Technologia też się, też się zmieniła. No. Yy, ogólnie yy, to, co największe zastrzeżenie, jakie ja mam do walut, yy, kryptowalut, które funkcjonują na świecie, to jest ich spekulacyjny charakter. Właściwie yy, jak pojawiła się waluta bitcoin, to od razu okazało się, że koszty transakcyjne tej waluty są tak duże, że ona się nie nadaje do tego, żeby kupić marchewkę w sklepie. Raz, że no nikt nie, nie byłby gotów czekać tak długo na transakcję, która się dokonuje, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jak idziemy do sklepu i płacimy kartą, to transakcja jest natychmiastowa, trwa to, trwa, trwa to parę sekund.
Mhm.
No, w przypadku bitcoina to, to, to już jest dużo dłuższy okres oczekiwania. No, trudno sobie wyobrazić, żeby można było w sklepie posługiwać się bitcoinami, czy ze względu chociażby na cenę transakcyjną, czyli sama zapłata kosztuje w przypadku małych transakcji, to by była droższa niż, niż to, ile mamy zapłacić.
No ale um, chodzi...
Ale to jest taki, to jest taki aspekt techniczny. Natomiast, wiesz, mnie się nie podoba to, skąd się te pieniądze w tych kryptowalutach biorą, bo to jest tak.
No ale właśnie, właśnie chcę, chcę do tego dojść, właśnie chcę do tego dojść właśnie jak ona, jak ona powstaje, ta waluta. Więc y, kryptowaluty pojawiły się jako zdecen- na zasadzie zdecentralizowanej emisji. To znaczy kupowali sobie ludzie urządzenia, y, tak zwane koparki, ale no, taka koparka niczym się nie różni od specjalizowanego komputera. No i właściwie to już była ta mennica. Takich mennic na całym świecie powstało jak grzybów po deszczu. No, dziesiątki tysięcy takich mennic rozproszonych. Każdy mógł wykorzystać tę wydajność swojego procesora, aby, aby obliczać kolejną tam kryptowalutę. W związku z tym, no już od razu na, na tym etapie można było zobaczyć, że to jest waluta, która nie, poprzez fakt zdecentralizowanej kreacji, no już nie może być walutą publiczną, ponieważ publiczna waluta wymaga tego, żeby jakiś organ publiczny ją emitował. A tutaj po pierwsze no, prywatni właściciele tych, tych, tych komputerów i w dodatku rozproszeni na całym świecie, no nie można było tego w żaden sposób, więc
To zaprzecza niejako idei pieniądza, które mają, pieniądz ma odzwierciedlać wartość na rynku, prawda? A nie pochodzić z, z rozwiązywania równań funkcji matematycznych, tak jak to się dzieje w tym przypadku.
tak. No więc właśnie, przede wszystkim to warto od razu tutaj,
Nijak się to ma do, do, do czegokolwiek.
warto właśnie po, tutaj powiedzieć przy okazji, że no fun- podstawową funkcją pieniądza to jest funkcja wymiany. Oczywiście istnieją też sprzeczne z nią funkcje, które polegają też na tezauryzacji, że pieniądz służy oszczędzaniu też, prawda? Czyli że po prostu mamy pieniądz i po prostu możemy go oszczędzać. Więc tutaj ten bitcoin i te waluty, które powstały po nim, raczej spełniały tę drugą funkcję, czyli po prostu ludzie kopali je po, z myślą o tym, że wartość tego pieniądza z czasem wzrośnie i że zarobią na samym przechowywaniu tego pieniądza więcej niż gdyby przechowywali dolary czy złotówki na koncie, bo tam odsetki są bardzo niewielkie, a tutaj yy, zwłaszcza yy, po sukcesach bitcoina to można się było spodziewać no, krociowych zysków, jeśli był taki moment, że one po prostu bardzo szybowały w górę te kursy te, tej waluty.
No bo był taki moment, że tam to po prostu... Ile to było? Po siedemdziesiąt tysięcy za jednego bitcoina?
No tak, tak, już tak, tak mniej więcej tak, do takich.
Tak jakoś było w pewnych momentach.
No w każdym razie chodzi o to, że no, to są te dwie podstawowe sprzeczne z sobą funkcje. Funkcja z jednej strony miernika wartości, który no, wymaga się od pieniądza, żeby był, miał tę samą wartość, to bo nie tak jak na przykład jakbyśmy mieli centymetr, który jednego dnia ma pół metra, to miarka, a drugiego dnia dwa metry, to byśmy żadnego domu nie zbudowali, prawda?
No tak.
Czyli ta pieniądz jako miernik wartości powinien być jak najbardziej mieć stałą, sta, stałą wartość. No i też pieniądz jako środek wymiany też powinien mieć stałą wartość, żebyśmy orientowali się po prostu, co ile kosztuje.
No a właśnie w bitcoinie jest, zdaje się tak, no pewnie w innych kryptowalutach też, że jakaś tam stała ilość jest i tylko się na mniejsze części dzieli to i no, no to
Natomiast no więc tak, jest stała ilość, ale jest stała ilość tych, tych pieniędzy, ale ponieważ on tak się, tak się w każdym razie projektuje te pieniądze, żeby ich wartość rosła, żeby coraz więcej ludzi tam wchodziło i kupowało te, na tej giełdzie te pieniądze, czyli wartość, żeby tego pieniądza rosła, no to już on przestaje pełnić swoją funkcję jako miernika wartości, bo, bo po prostu miernik wartości musi mieć stałą wartość. I, no i też przez to jako środek wymiany kiepsko służy, bo yy, no, jeśli tam wartość bitcoina była w stanie dziennie wzrosnąć o ileś procent, to jak, jak tym płacić? Nie wiadomo po prostu ani ten, który przyjmuje, ani ten, który płaci, nie, nie wie, co, jak ma to po prostu ten, ten
no właśnie, no. Czyli to taka zabawa.
No raczej właśnie był to, była to spo, sposób na spekulację, właśnie tak, na spekulację tym, że, że ten pieniądz może po krótkim czasie być wart dużo więcej niż, niż wcześniej.
No tak, ale jeżeli on jest w pewnym sensie bez sensu, no to, no to są chętni na coś takiego?
No, są chętni w tym sensie, że te procedury kryptograficzne przynajmniej gwarantowały to, że tego pieniądza nie może powstać więcej niż określona ilość. Więc to taki parytet.
Taki parytet <laughs> kryptograficzny.
Więc ci spekulanci zaczęli grać zarówno na zniżki, bo wiadomo, że w, speku- w spekulacji można również zakładać się o pogodę, prawda? Czy będzie jutro słońce, czy będzie deszcz i można obstawiać zakłady i w zasadzie cała spekulacja globalna no, musi mieć jakiś y, ośrodek, wokół którego ta spekulacja się odbywa. No i tutaj właśnie tym ośrodkiem były kryptowaluty. Już nieważne, czy te kryptowaluty taniały, czy drożały, bo spekulanci również byli spekulanci, którzy zakładali się, że, że dostaną więcej pieniędzy, jak one stanieją, prawda? Jedni grali, grali na zwyżki, drudzy grali na zniżki. No, także też ten sposób emisji rozproszony też uniemożliwił jakąś kontrolę taką samorządową, czy rządową, czy samorządową nad tym pieniądzem.
No ale to był ten pierwszy okres tego zachłyśnięcia się i rzucenia tych kryptowalut na rynek. Drugi sposób to drugi sposób zaczęto właśnie myśleć, jak to y, okiełznać y, kryptowaluty. No i y, właściwie powstał całkiem niezły, rozsądny pomysł, że jakaś grupa ludzi emituje całą, całą dostępną ilość tego, tej kryptowaluty. To się nazywało w tej terminologii, czy nazywa pre-mining, czyli takie przedkopanie. Na przykład wykup, wykopu, wykopują tam te powiedzmy milion jednostek, jakie zaprogramowano, że można wykopać. Ktoś tam wykupuje i może to być również jednostka samorządowa, a następnie składa to w jakimś repozytorium, te, te pieniądze, i w miarę potrzeby wypuszcza na rynek tym, którzy chcą się tym posługiwać. I wtedy już ta kontrola nad tym, nad tą kryptowalutą jest pełna, bo ona nie jest emitowana. Właściwie ta, ten,
One już są do czegoś przy, przypięte, że tak powiem, tak?
one już tak, one są, zostały wstępnie wyemitowane, cała, cała pula została wyemitowana na przykład przez samorząd.
No. Coś znaczą.
I ten samorząd to, ponieważ ta emisja mogła być bardzo tania, jeśli właśnie w tym pre-miningu można zrobić bardzo tanią emisję, niekoniecznie posługiwać się tymi bardzo skomplikowanymi procedurami, które dotyczyły bitcoina i innych walut. No i kiedy już ta waluta jest wyemitowana, no to wtedy ją dystrybuować tak jak każdy inny pieniądz. Z tym, że no dobrze zabezpieczony tutaj cyfrowo, prawda, kryptograficznie, także nie można tego pieniądza podrobić.
Mhm. No właśnie, w technologii blockchain, czyli, czyli, czyli takie...
Tak. No i ja jestem na przykład zwolennikiem tego rodzaju emisji, właśnie, która jest powiązana z pre-miningiem, przez jakieś organy samorządowe, które mogłyby na tej zasadzie właśnie takie kryptożetony wypuszczać na, na rynek, którym posługiwaliby się na przykład członkowie kooperatywy spożywczej.
Mhm.
I teraz oczywiście kooperatywa spożywcza, mówię, to jest dobry start, bo wiadomo, że jedzenie musimy wszyscy kupować codziennie, więc kooperatywa spożywcza jest dobrym startem, ale jakby się ten system w kooperatywie tych żetonów rozwinął, to można by nimi również kupować inne produkty, nie tylko spożywcze, tylko mogłoby się to rozszerzyć też na usługi, publiczne, na przykład te usługi, które, którymi zarządza samorząd. Na przykład samorząd dysponuje basenami, czy kinami, czy jakimiś tam teatrami, więc no, czy komunikacją miejską i tak dalej. Można by te usługi, które są do kupienia za żetony, można by rozwijać na bazie tej
Czyli ja tutaj wnioskuję, że w takim układzie z tej, z tego, z tej pierwotnej idei kryptowalut, czyli jakiegoś, jakiejś takiej emisji pieniądza w nie wiadomo skąd, by powstała taka technologia wymiany elektroniczna, tak? Czy to o to ci chodzi?
elektroniczna, ale właśnie to, co jest ważne w tych kryptowalutach, że można się nimi wymienić bez pośrednictwa konta bankowego.
Mhm. Mhm.
Że po prostu można przesłać żeton z jednego smartfona do drugiego bez konieczności przesyłania tego przez jak, jakąś instytucję bankową czy rozliczeniową, czyli bezpośrednio. To jest ich wielka zaleta i uważam, że z tej zalety, jeśli, po, jeśli potrafimy z tej zalety skorzystać, no to będziemy mogli wykorzystać kryptowalutę właśnie do robienia lokalnych kryptożetonów.
Czyli to tak jakby był pieniądz lokalny, tylko inna te, technika wymiany, tak?
To jest trochę tak, jakbyśmy mieli rzeczywiście prawdziwe y, tam bilon w kieszeni, monety czy coś takiego, tylko że mamy to w postaci cyfrowych zbiorów, których nie można podrobić. Czyli możemy również się tym wymieniać telefon do telefonu i mamy gwarancję, że nikt tego nam nie podrobi.
Mhm.
I jeszcze w dodatku, jeśli tak, i jeśli w dodatku jeszcze mamy gwarancję, że możemy to w każdej chwili zamienić na złotówki, no to nic nam więcej nie trzeba.
No tak, bo takie są założenia z tej technologii blockchain, czyli roz, roz, rozproszone.
Mamy lokalny pieniądz, dobrze zabezpieczony kryptograficznie, nie podlegający spekulacji, posiadający kurs wymiany jeden do jednego do złotówki, no i działający bez systemu bankowego.
No i pięknie. <laughs> Czy to byłby sposób na wysadzenie tego systemu finansowego?
No, być może ta, to jest takie powolne strzyżenie tego systemu bankowego, że coraz mniej y, dawania mu pola do, y, do działania.
Aha.
Bo jeśli, jeśli ten y, lokalny pieniądz obraca się dużo szybciej, to mniej potrzebujemy brać kredytu w bankach, tego zabezpieczenia, prawda? Bo po prostu mniejsza ilość pieniądza nam większą ilość gospodarki załatwia.
Mhm.
No więc w, ten, w tym sensie ograniczamy pole ekspansji dla banków prywatnych, komercyjnych.
Czyli gdyby nam się nie udało wprowadzić, bo tutaj już nawiązuję do naszych poprzednich rozmów, Gdyby nam się nie udało wprowadzić yy, konstytucji w życie, czyli
Tak, pieniądza centralnego banku centralnego, pieniądza cyfrowego banku centralnego, tak.
tak, czyli to byłby jakiś tam sposób na ograniczenie yy, dochodów, tak, tak, gospodarki i ograniczenie dochodów tych, yy, tych to banków lichwiarskich, tak.
Potrzeb kredytowych gospodarki. Tych, tych banków lichwiarskich, tak. No tak, no jeśli, jak mówię, jeśli cztery do pięciu razy szybszy jest obrót tego pieniądza lokalnego, no to gdyby to się stało powszechne, tak, te, te lokalne żetony, no to odebraliśmy, odebralibyśmy bankom osiemdziesiąt procent ich, ich
No to pięknie, to ich, ich, ich kredyt zysków.
tej kredytów. Kredytów, tak.
Czyli tak, no tak. Czyli...
Także to jest sposób już zdobywania jakiejś suwerenności w tych przepisach, w których tkwimy.
Mhm. Mhm. A czy jest możliwość, żeby banki tak czy owak te kryptowaluty przejęły? Jest taka, takie niebezpieczeństwo?
To znaczy banki centralne od kilku lat robiły badania i na przykład ten projekt, który najszybciej teraz będzie wdrażany, czyli ten Riksbanku szwedzkiego, tam jest też moduł kryptowaluty, z tym, że te kryptowaluty będzie można mieć tam ograniczoną ilość tych kryptowalut, niewielkie transakcje będzie można nimi robić. Daje się do tysiąca euro chyba maksymalnie.
A dlaczego? Czy to jest po prostu ten pierwszy krok, czy...
To trudno mi powiedzieć, no jakieś widocznie jakieś, chodzi o to, żeby jakąś jednak kontrolę ten, ten bank centralny miał nad, nad tą, nad obrotem tego, tym pieniądzem.
No niewątpliwie, niewątpliwie powinno tak być, że jakiś bank centralny jakiegoś państwa, narodu powinien decydować o tym, ile pieniądza na rynku jest.
Bo, bo w ten sposób ludzie mogliby, bo w ten sposób ludzie mogliby w ogóle zasilać zresztą no to tę szarą strefę, prawda, transakcji. Mogliby bardzo intensywnie tam dużymi transzami, a tutaj jakieś niewielkie kwoty po prostu wchodzą w grę, można powiedzieć kieszonkowe transakcje, a nie, a nie duże jakieś.
Mhm. No to tak, z punktu widzenia państwa szara strefa jest niekorzystna, ale z punktu widzenia społeczeństwa jest bardzo korzystna, ponieważ jakieś pieniądze zostają u ludzi, a nie są wyeksportowane gdzieś nie wiadomo gdzie, do prywatnych kieszeni.
Tak, znaczy powiem, że jest korzystna. Szara strefa z punktu widzenia obywateli jest korzystna w, w sytuacji, kiedy źle funkcjonuje ten ogólny system, bo wtedy to jest jedyny ratunek. To, to na przykład teraz widzimy we Włoszech, to jest po prostu masowy rozwój szarej strefy.
No ale co taki minus jest, że wtedy nie ma pieniędzy, bo nie, podatki od tego nie płyną, nie ma pieniędzy na dobra takie jak autostrady czy infrastrukturę, która służy wszystkim.
No wiadomo, tak. Mhm. Infrastruktura i na, na te budżetowe dziedziny, prawda?
Tak.
Oświatę, kulturę i tak dalej. Mm. No ale jeżeli, jeżeli tak są państwa zorganizowane, że pieniądze społeczeństwa, które społeczeństwo wypracuje, idą do prywatnych kieszeni, no to szara strefa jest rzeczywiście ratunkiem.
Nie, no to wszystkie kraje, które przeżywają problemy jakieś gospodarcze na, na szczeblu tam centralnym, państwowym, no natychmiast się w nich rozwija szara strefa.
Mm.
To jest, to jest jedyny sposób, jaki, no, to jest jedyny sposób, jaki, jaki mamy jeszcze mhm.
No i dobrze.
jako społeczeństwo.
Tak. Czyli, czyli jest niebezpieczeństwo, że, że finansjera mogłaby przejąć kryptowaluty. Na czym by to polegało, nie?
Myślę, że nie, myślę, że nie. Myślę, że nie.
Nie?
Nie ma, ponieważ no, banki centralne robiły badania i stwierdziły, że im to w ogóle jest nieprzydatne. Nie, nieprzydatne, ponieważ nie mają kontroli, nie można tej... Natomiast właśnie mówię, no Riksbank szwedzki wykorzysta to w drobnych transakcjach, bo anonimowych wtedy, prawda, ludzie, no może nie tyle anonimowych, bo kryptowaluty wszystkie zostawiają za sobą ślad, ale w transakcjach, które nie przechodzą przez konta bankowe. Czyli po prostu można, można wyłączyć banki, wszystkie banki mogą upaść, a ludzie dalej mogą posługiwać się pieniądzem.
Mhm.
To jest to jakaś też tratwa ratunkowa, prawda, dla, dla społeczeństwa, które powiedzmy byłoby uduszone śmiercią tego systemu finansowego, który mamy obecnie. To, to po prostu byłby to jakiś ratunek, jakaś tratwa, moglibyśmy dalej posługiwać się żetonami.
No tak, ale jak oni się zorientują, że, że to wysadza ich system, to nie, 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 nie wkroczą w to?
Ja myślę, że nie ma możliwości wkroczenia.
O, no właśnie, o to chodzi.
Nie ma możliwości, bo to jest system rozproszonej emisji, no to no nie ma możliwości wkroczenia w to, ale jednocześnie, jednocześnie no mówię, to nie spełnia tego postulatu, żeby pieniądz był dobrem publicznym, bo jeśli emitują go prywatnie i rozproszeni właściciele,
Nie ma możliwości. Mhm. No to się stworzy no, nowa, nowa finansjera oparta, oparta na tym.
nowa finansjera tych, którzy mają dużo pieniędzy i którzy mają dostęp do tanich źródeł energii, bo to kopanie walut kosztuje głównie energię. No trzeba najpierw zainwestować w koparki, czyli w te komputery, ale drugim, drugim e, tym wąskim gardłem to jest cena energii.
Drogie bardzo.
Bo po prostu w, ta, w takich krajach na przykład jak Chiny, czy tam inne kraje, gdzie cena energii jest znacznie niższa niż, niż u nas, no to tam na przykład najwięcej tych koparek powstało, bo ta, ta energia jest tania.
No.
Czyli z punktu widzenia społecznego to, to by y, z kryptowalut trzeba by zrobić ten taki pieniądz lokalny, natomiast finansjera się stara o stworzenie nowej ekipy finansistów, którzy...
Finansjera, ja myślę, że finansjera, to tutaj to spekulanci korzystają z kryptowalut.
No ale z tych spekulantów może, stać, może wyrosnąć nowa finansjera.
No, no tak, ale oni równie jak nie będzie kryptowalut, to oni będą pogodą, na pogodzie spekulować, czy na czymkolwiek.
Aha.
Także to dla nich to jest po prostu jeden wygodne być może narzędzie do spekulacji, bo tam notowany jest kurs i tak jest dużo użytkowników.
Aha.
Natomiast banki centralne myślały, że to będzie dla nich konkurencja, ale zbadano to dokładnie i po pierwsze stwierdziły, że im to nie jest potrzebne, a jeśli już, to właśnie tylko do takich krypto żetonów, które będą wykorzystywane bardzo lokalnie, do niewielkich, w niewielkich transakcjach. No a, a, a także głównie tu chodzi o to, żeby jednak y, y, transakcje przechodziły przez rachunki bankowe.
Mhm.
Taka jest po prostu idea bankowości.
No tak, no tak, no tak.
To wtedy jest pełna kontrola
No tak.
nad społeczeństwem.
Czyli ci spekulanci nie są w stanie zagrozić polityce i gospodarce.
Nie, oni mogą tylko sobie zagrozić, bo po prostu będą no, uczestniczyć w, w jakichś tam grach spekulacyjnych, prawda? Także mogą na tych grach spłaci, stracić w stosunku do większych graczy.
Mhm. Czyli taka ich zabawa, ich prywatna zabawa, tak?
Ich zabawa wewnętrzna, tak, wewnętrzna zabawa spekulantów.
Aha, aha.
No wiadomo, że ci, którzy dysponują większymi transzami, mają y, większe możliwości wygrania y, w, w tej spekulacji, na tej spekulacji.
Mhm. Czyli nie, z, ze strony kryptowalut nie grozi nam żadne niebezpieczeństwo, tak?
Ja nie widzę żadnego niebezpieczeństwa, raczej widzę pewne szanse właśnie wykorzystania tej technologii właśnie dla lokalnych walut, które będą miały pokrycie w walutach narodowych.
Natomiast może, może właśnie wie. Czyli z tego się zrobi technologia, sama technologia zostanie, a nie ta idea tworzenia pieniądza w jakiś bzdurny sposób kompletnie.
Tak, w, w sposób rozproszony.
Mhm. No dobrze, no to w takim razie chyba wyczerpaliśmy tematy, które chcieliśmy poruszyć.
No myślę, że myślę, że tak będziemy się oczywiście przyglądać, jak się rozwija, bo rynek kryptowalut jest bardzo dynamiczny, to jest młoda stosunkowo dziedzina wiedzy, więc tam też się duże zmiany dokonują.
Mhm.
Myślę, że tutaj też internet rzeczy będzie wchodził niedługo właśnie, to już są bardzo konkretne plany te, tego towarzystwa, które zarządza, można powiedzieć, całym światem, prawda, że w jaki sposób nas w, kontrolować coraz lepiej. No, za pomocą pieniądza, za pomocą energii,
Tak.
za pomocą różnych takich coraz bardziej wyrafinowanych technik.
Broni biologicznej, jakąś jedzenie?
No tak, ale przede wszystkim technik takich inwigilacji, prawda? Co kupujemy za pomocą liczników energii, będzie można dowiedzieć się, jakie urządzenia w domu włączamy, jak długo korzystamy na przykład z młynka do kawy i tak dalej.
Mhm.
Także po prostu te wszystkie informacje no, wraz z kryptowalutami, bo to, to, to jest bardzo dynamicznie rozwijająca się obszar cywilizacji naszej. No i trudno powiedzieć, dokąd, dokąd to zmierza.
To zmierza.
No, no myślę, że to coraz większego ograniczenia takiej suwerenności indywidualnej naszej, wolności.
No myślę, że mnie jest obojętnie, czy oni będą wiedzieli, czy, czy ja używam młynek do kawy, czy nie. No ale no, nie wiem, na, jak, jaki jest sens takiej inwigilacji.
No ale od, no od tego na przykład no w Chinach już ludzie, którzy otrzymują punkty, już otrzymują za różne zachowania. No na przykład jak będziesz za mało kawy pić, to może nie dostaniesz punktów i, i w związku z tym będziesz miała mniejszy dostęp do energii.
W przedszkole.
Na przykład. Na przykład, no.
Straszne, to jest straszne, tak. To takie właśnie trochę jak, jak w przedszkolu, prawda?
No tak, nie wypijesz czterech kaw dziennie i po prostu od razu punktów będziesz miała mniej.
Takie. Czy nie wiadomo, czy się śmiać, czy płakać z takiego czegoś.
No.
No dobrze, to chyba już zakończymy nasz, naszą, tak, tym pesymistycznym <laughs> akcentem zakończymy nasze rozważania na temat ekonomii alternatywnej.
Tym pesymistycznym, tym pe...
Dziękujemy Tobie, Krzysztofie, za, za obszerne wykłady.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że Państwu się ta wiedza przyda, bo wydaje mi się, że jest potrzebna. Należy takie rzeczy wiedzieć. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.